Cześć! Znajdujemy się dzisiaj w Czartorychu. Startujemy z bardzo fajną akcją. Od dnia dzisiejszego do 19 grudnia możecie wesprzeć Fundację W Dobrych Łapkach. Można to zrobić na kilka sposobów. Można zakupić karmę, smaczki, podkłady, przynieść z domu czyste ręczniki, generalnie wszelkie akcesoria, wszystkie rzeczy, jakie mogą nam pomóc w opiece nad zwierzętami. Możecie też wesprzeć nas darowizną do puszki. Tak.
A wszystko to możecie przynieść albo do sali A2 na drugim piętrze budynku pierwszego liceum,
Albo do internatu pierwszego LO.
Dokładnie tak. Odpowiedni ludzie na odpowiednich miejscach. Oni Was doskonale pokierują, gdzie, z czym, a my później będziemy robić swoje, czyli pomagać zwierzętom. I to wszystko dzięki Wam.
a to wszystko nadzorują również nasi mniejsi bracia, których tam przedstawicielka jest również dzisiaj z nami. No i oczywiście wspierają nas młodzież, jak zawsze, chętna do pomocy.
Dokładnie tak.
Zapraszamy.